Wspomnij mnie jeszcze tylko.
W Teatrze imienia Stefana Żeromskiego w Kielcach zainaugurowano nowy rok kulturalny i sezon artystyczny województwa. Świętokrzyscy fani rozrywki z wyższej półki po raz kolejny będą mieli z czego wybierać. Do przyszłej jesieni tutejsze placówki kultury przygotowały niezwykle bogaty program.
Zaczęliśmy sezon już od Święta Wiosny Angelina Preljocaj'a i Igora Strawińskiego. Spektakle Dziadka do Orzechów, zarówno tu w regionie, jak i spektakle wyjazdowe. Być może jesteśmy w trakcie rozmów nadal z dru- drugiej współpracy z Operą Izraelską w Tel Awiwie, Narodową Operą w Tel Awiwie, i planujemy realizować tutaj działania premierowe nasze, takie jak Kameralny Wieczór w grudniu i również przedstawienie oparte na utworach Witola, Wiktor, przepraszam, i również przedstawienia oparte na utworze Witolda Gombrowicza.
Będziemy mieli premierę Dziejów Grzechu. I to jest szalenie istotna sytuacja, bo tak, yy, Żeromski jest naszym patronem i właściwie za moich czasów nigdy tu nie był grany. Ja będę robił nowy tekst Lewina Hanocha, Wszyscy chcą żyć, a na zakończenie sezonu będzie Wiktor Rubin z Jolą Janiczak robił trzecią część tryptyku Joanna Szalona, Caryca Katarzyna i teraz będzie o księżnej Batory.
Jak co roku przy tej okazji Zarząd Województwa wyróżnił osoby szczególnie zasłużone dla dorobku kulturalnego regionu, wręczając Świętokrzyskie Nagrody Kultury. Tym razem otrzymało je szesnaście osób oraz trzy zespoły.
To ukłon wobec środowiska twórców rozmaitych dziedzin, bo tak naprawdę mamy do czynienia tutaj z osobami bardzo zasłużonymi, ale też z tak zwanymi dobrze rokującymi artystami, bo również nagradzamy tych, którzy mają już pewne sukcesy i dobrze wkraczają w ten, ten artystyczny świat.
Nagrody honorowe za całokształt twórczości trafiły do Kieleckiego Teatru Tańca, Towarzystwa Przyjaciół Sztuk Pięknych oraz Andrzeja Dąbrowskiego, dyrektora Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej w Kielcach.
Staramy się udowodnić czy pokazać, że biblioteka nie musi być tylko miejscem, w którym gromadzi się książki, czasem czasopisma i je udostępnia. Że może być instytucją, która ma znacznie szerszą ofertę, ma wiele ciekawych inicjatyw i działa w bardzo interesującym obszarze związanym z piśmiennictwem, z kulturą piśmienniczą.
Taka nagroda po pierwsze dodaje skrzydeł, a po drugie też mobilizuje i zobowiązuje, więc na pewno sezon będzie wytężony. Chcielibyśmy też powiedzieć, że bardzo cieszymy się z takiej nagrody, bo ona również ją chcemy dedykować częściowo nie tylko pracownikom artystycznym i administracyjnym, ale także naszej publiczności.
Ośmiu laureatów kapituła uhonorowała nagrodą drugiego stopnia, zaś sześciu wyróżniono. Nagrody zespołowe wręczono ludowym zespołom śpiewaczym Kowalanki oraz Kopcowianki, a także legendarnej formacji kabaretowej Pigwa Show.
Kabaret Pigwa Show to już koło trzydziestu lat funkcjonuje na estradzie, a sama Pigwa to około czterdziestu lat. Każdy program, który dawaliśmy, był inny, bo w in, inny W samej rzeczy był wtedy, kiedy występowała Agnieszka Fatyga, inny, gdy był Wojtek Korda, a inny, gdy na przykład Boguś Mec.
Dodatkowo przyznano nagrodę specjalną z okazji sto pięćdziesiątej rocznicy urodzin Stefana Żeromskiego. Trafiła ona do tych, którzy jego dorobek popularyzują ze szczególnym oddaniem. Profesora Zdzisława Jerzego Adamczyka, jednego z najwybitniejszych znawców życia i twórczości artysty, oraz Kazimiery Zapałowej, wieloletniego kustosza Muzeum Lat Szkolnych, pisarza i autorki licznych artykułów na jego temat.
Los dał mi taką szansę, że kiedy kończyłam studia, to było miejsce w Muzeum Lat Szkolnych Stefana Żeromskiego i ja je zajęłam, młoda polonistka, i przepracowałam tam trzydzieści siedem lat. A później los mi dał drugą szansę, kiedy odeszłam na emeryturę, że się nie starzeję jak inni, bo pojawiła się możliwość współpracy z ludźmi w Ciekotach.
Podczas uroczystości zaprezentowano utwory ze spektaklu Hemar, poeta przeklęty, najnowszej sztuki prezentowanej na deskach Kieleckiego Teatru.
Zawiązał panience serce i ręce, sam rąk związanych się zląkł.